U moich Pheidole megacefala zaczęły się rójki powoli. Możemy zobaczyć już pierwsze samce, no i coraz więcej larw się pojawia, więc to jest bardzo dobry sygnał. A jednocześnie pamiętając, że ta kolonia jeszcze niedawno miała dość duże problemy, jest to dla mnie dość satysfakcjonujące, no bo Pheidole to jest taki rodzaj, przy którym mogę się naprawdę czuć ekspertem, tym bardziej, że ostatnio nawet dostałem wiadomość od jednego z Was, kiedy udzieliłem mu pomocy akurat z Pheidole pallidula, że jego kolonia zaczęła lepiej się rozwijać dzięki moim poradom. No i to tak rozgrzewa moje serduszko, bo lata praktyki hodowli tych właśnie Pheidole oddają. No i cieszę się, że mogę Wam właśnie pomagać z ich rozwijaniem. No i sama moja też kolonia Pheidole bardzo aktywna się stała też na arenie, czyli to mi też daje kolejny sygnał, że mróweczki chcą bardzo dużo w tym momencie białeczka. No i powoli będę mógł myśleć nad rozszerzaniem nawet formicarium. I teraz niektórzy się zdziwią, ale polandancie, mówiłeś, że jeszcze jest na to czas. I tak, jeszcze tego nie zrobię, ale w momencie, kiedy się rójki już odbędą, zobaczymy księżniczki, będę musiał już to zrobić, no i będziemy musieli sobie to porozszerzać. Mam ogólnie te stare formicarium jeszcze, które czeka sobie na lepsze czasy. No i myślę, że wrócimy do tego, co kiedyś było, że było, wiecie, takie wielkie gniazdo od Ant trzy D, gdzie były tam, wiecie, setki tych moich Pheidole, megacefala. No i do tego będziemy sobie wracać. No i jak to się już tak bardziej rozłoży, no to będę musiał poszukać jakiejś lepszej areny pod karmienie właśnie tych moich Pheidole. Tu liczę akurat na partnera mojego kanału, czyli Mrówsona, że do tego czasu pojawią się takie pewne fajne areny. A jeżeli nie, no to będę musiał poszukać czegoś innego, ale do samego Mrówsona was odsyłam, ma dużo fajnych akcesoriów do hodowli mrówek, no i możecie znaleźć różne ciekawe u niego formikaria oraz gatunki do hodowli. Oczywiście tutaj musicie już sami sobie wybrać. Z tego co wiem, to niedługo też mogą być Pheidole megacefala, więc wyczekujcie i wypatrujcie. Ale jeżeli chodzi o moje Pheidole megacefala, no to moja kolonia, jak już mówiłem, szykuje się teraz do rójek. I dla mnie to jest bardzo zawsze ciekawe, jak kolonia poradzi sobie z tymi rójkami. No bo ostatnio były samce, były dość dużo problemów, było dość dużo dla mnie komplikacji. A teraz, no to jest tak, że ja bardziej ich wyczekuję. Widzę też, że pojawiło się dużo majorów, czyli magazyny żywności, kolonia się dalej szykuje. Są, wiecie, takie wszystkie sygnały, które ja widzę, że ta kolonia po prostu już naprawdę chce mnie uszczęśliwić tymi rójeczkami. Ale no, dopóki nie zobaczę księżniczek, no to nie będę się jakoś nimi super jarać. Bo, no wiecie, za chwilę może okazać się tak, że jedna i druga królowa pójdą do Walhalli, no i cały misterny plan pójdzie w pizdu. Ale za to u Pheidole Sinica już nie musi iść, bo kolonia coraz lepiej się rozwija. Pojawił się trzeci major, więc w tym momencie moja kolonia już bardzo mocno zaczęła się zajmować mieleniem nasion oraz oczywiście pożywianiem się owadami karmowymi. Mróweczki są naprawdę niesamowite, jeżeli chodzi o organizację i wciąganie tutaj wszelakich owadów z racji przez swoją wielkość, no bo Pheidole sinica są dużo większe od Pheidole megacephala. No te różnice są już naprawdę znaczące, no i powodują, że te mróweczki, wiecie, mają dużo większą siłę i dużo mniej robotnic może dużo więcej przetransportowywać. No, ale same majory, jak już mówiłem w wcześniejszym odcinku, który dość słabo się obejrzał akurat z Pheidole sinica, że mróweczki te nie mają tak, że te majory wychodzą bardziej na arenę, żeby pracować. W sumie nawet nigdy nie zwrócił uwagi, czy te Pheidole megacefala też u nich majory wychodzą tak bardziej na arenę, żeby coś porobić. Obstawiam, że zdarza się, ale też w sumie rzadko, ale nie zwróciłem nigdy na to bardziej uwagi. To jest w sumie ciekawe. Ale no co, moja kolonia teraz widzę, że jeszcze bardziej się rozwija, no i za chwilę stanie się już dość okazała. Tak naprawdę to formicarium, gdzie mieszkają Pheidole sinica, no już się staje dość maciupeńkie. I trzeba będzie powoli myśleć nad jakimś formicarium, no bo ta kolonia za chwilę będzie miała paręset robotnic, a potem pewnie pójdzie już w parę tysięcy. No bo wiecie, Pheidole najczęściej skalują się i tym więcej macie robotnic, tym królowa częściej składa ogromne pakiety jaj. No i to też się przekłada na lepszą, wiecie, obsługę zasobów, które wrzucamy mrówkom, czyli lepiej się po prostu pożywiają. Ale no trzeba to tak ładnie ubierać. No myślę, że jak już kolonia będzie miała możliwość posiadania tych paruset robotnic, możemy pomyśleć nad jakimś naprawdę sensownym formicarium. Możemy nawet pomyśleć nad jakimś ala paludarium, ale myślę, że może nie jakiś super wielogatunkowym, tylko nad jakimś akwarium zrobionym rantem i pokrywką, wraz z jej oczywiście wentylacją, no i zrobieniem, wiecie, takiej małej, drobnej roślinności i dania im możliwości się tam wkopania. No mrówki te będą raczej cały rok sobie pracować, no i cieszyć oko. Ale no to jest tylko i wyłącznie jakaś taka moja teoria i jakaś hipoteza, którą chciałbym, wiecie, zrealizować, a rzeczywistość może wyglądać inaczej, albo na przykład, że one by sobie radziły gorzej. No to jest takie, wiecie, do ogarnięcia sobie, ale myślę, że Pheidole sinica mogłyby się idealnie do czegoś takiego nadawać, więc dajcie mi znać w komentarzu. A za to inne moje mróweczki, dość mało pokazywane przeze mnie, dostały ostatnio arenkę, czyli Monomorium chinense. Są to monomorium, które no, najczęściej można je określać takimi mało ciekawymi mrówkami, są dość małe, no i w zasadzie najczęściej hodowcy je trzymają i o nich zapominają, no bo nie są dość jakoś, wiecie, wybitne zachowaniach i jakieś wybitne w super, wiecie, akcjach, no bo są malusieńkimi mróweczkami. Ale dałem im właśnie tą arenkę, dałem troszkę koreczka i Jezu, jakie mróweczki są szczęśliwe. Królowe mi w ogóle biegają po kawałku właśnie tego drewienka i wcześniej tam w ogóle mieszkała kolonia Cardiocondyla obscurior, zanim zrezygnowałem w ogóle z hodowli tych mrówek. No i mróweczki zaadaptowały się praktycznie do tego, co wcześniej uszykowały sobie Cardiocondyla obscurior i część mieszka sobie właśnie w tym drewienku, a część mieszka sobie w próbówce dalej. Królowych jest tam z około chyba trzydziestu albo pięćdziesięciu, no bo one miały taką, wiecie, przygotowania do rójek i Monomorium chinense ogólnie stały się dość sporą kolonią, a teraz no właśnie zbieram sobie z tego profity i mogę sobie poobserwować, jak królowe biegają po arenie i się za przeproszeniem cieszą. Mam nadzieję, że kolonia wyrośnie trochę bardziej, no i będę chciał w ogóle też poogarniać dla nich jakieś fajne formicarium, w sensie, żebyśmy mieli dla nich gniazdo, żebyśmy zobaczyli sobie, jak one w nim mieszkają, jak sobie tam urządzają i jak królowe i robotnice się sobą nawzajem zajmują. No bo w ogóle te Monomorium chinense z jednej strony są bardzo popularnym gatunkiem, że wiele osób pewnie je ma, a z drugiej strony no dość mało spotykane jest jakieś takie, wiecie, akcje związane z tymi mrówkami. Sam kiedyś jak nakarmiłem te mrówki i tak się przyjrzałem, to zauważyłem, że ło, one robią super szlaki i naprawdę te szlaki feromonowe są niesamowite u nich w obserwacji, ale no nikt tego za bardzo nie pokazuje, więc chciałbym trochę przełamać schemat z tymi Monomorium chinense i lepiej wam pokazać te mrówki, tym bardziej, że uważam, że one są fajnymi mrówkami i widzę w nich potencjał, żeby one w ogóle miały na przykład odmiany barwne w mrówczarstwie, co jest dość nietypowe, przez to, że one dość chętnie się rozmnażają, no i mamy dość ograniczoną pulę genetyczną. U mnie na przykład pojawiły się już jakieś mutacje genetyczne, które powodowały u nich zmianę koloru. Pytanie, czy to się utrwaliło w populacji, czy też nie, no jakoś tak ten projekt trochę porzuciłem, ale muszę, wiecie, wziąć kiedyś te królowe pod lupę i zobaczyć, czy nadal to jest, no bo widzę w tym dość spory potencjał. Podobnie jak u tych moich Erromyrma latinoidis, ale no o tych mróweczkach już miałem osobny materiał, więc do niego mogę was co najwyżej odesłać. Pamiętajcie, by zajrzeć do Mrówsona, a jak dotrwałeś do tego momentu, napisz Monomorium, będę wiedzieć, że wysłuchałeś tej końcówki.